Cześć i czołem, to bardzo serdecznie, to jest Felicjan, a to jest oczywiście Titan Quest. I dzisiaj postaramy się znaleźć górę Wezjao, czy jak ona się tam nazywało? Kurde. Jak ona się tam nazywała, to już nie pamiętam. W każdym razie sklepałem je w tej chwili dwa gady. Dobra, i teraz możemy iść sobie spokojnie. Trochę potków kupiłem przy okazji, jedną tam misję jakąś poboczną zrobiłem, szukając innej. Ale dobra. Tutaj widzę jakąś jaskinię znowu. Warto by ją było zeskautować. Nie wiem, czy w dobrym kierunku idę w ogóle, czy jak w ogóle. Nie, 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 nie dam się tak łatwo zabić. Twarde są te jaszczury. Dobra. Mógłbym mieć oprócz jakichś tych bazowych ataków coś jeszcze. Ten mój golem. Wtedy by to wszystko lepiej szło. No ale dobra, tak może też być. Jakąś jaskinię tutaj zaraz zeskautujemy sobie. O, złoto, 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 dużo eliksiry. Ale będzie dzisiaj jadka. Trochę duchów. A dopiero co wykosiłem z jednej jaskini duchy. Miałem taką misję poboczną, bo jakiś wieśniak mnie o to prosił, czy jakiś tam... No chyba wieśniak, że... Rolnik po prostu, no. Silne onuce. O, słabe. Słabe są jak sik pająka. No są w ogóle te rękawice, które mam teraz na sobie, te Atlasa, czy jak one się tam nazywają. One dają mi pewną umiejętność, którą normalnie musiałbym zainwestować w punkty swoje magii, te do magii. A tymczasem one za darmo właściwie... Czekać, zostawcie mnie to. No i ja pierdzielę. Czemu nie ma więcej obrony? A tak no, przynajmniej dają mi to ją te rękawiczki. Ale gunwo. Dobra, muszę znowu go przywołać. Tu nic więcej nie ma, nie? Nie ma, już całą zwiedziliśmy tutaj. I żadnych ciekawych skarbów nawet tutaj nie było. No ale dobra, wiemy, że w tym kierunku nie mamy się udać. To idziemy w takim razie w dół. I gdzie teraz? Drogi tylko takiej nie ma. Ale tutaj gdzieś będziemy się musieli udać. Po tych mokradłach zaraz znajdziemy górę Waryzjao. Mam nadzieję taką, że dzisiaj to się uda zrobić. Tak, żeby już z 3 odcinki jeszcze i skończyć grę. Albo 4. No, chciałbym już na Olimp się dostać, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Fajnie by tak było już stanąć oko w oko z potworami, które tam, no, będziemy musieli jakoby rozwalić. I wiem, że nie będzie łatwo, ale no chciałbym to zrobić.
Dawaj na gadziaków, dawaj na gadziaków. Dobrze, dobrze gadziaków trzeba wybijać. A właściwie co gadziaki robią na tym? Na bagnach. Czyli z tej strony się nie dostanę tam. Za głęboko jest dla mojego bohatera. To jest taki max, który może po tej trawie chodzić. Ale to tak jakby droga szła, więc... Bo tutaj są te pochodnie, więc chyba dobrze idę znowu. Nie, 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 dawaj kawałek, chodź. I teraz możesz bić. No, nie mogę się ruszyć. Dobrze. Dobrze, bo chciałem obronić mojego tutaj golema przed śmiercią. Chociaż pewnie tego nie zrobię, bo za chwilę mi znowu padnie. Dobrą stronę w ogóle idę? Chyba tak. O ty gnoju. Kolejny. Nie podoba mnie się to. No i na golema się oczywiście musieli rzucić najpierw. Zamiast na mnie. Albo po co na mnie? No golemik. Ty tam właśnie dobrze zajmujesz się tym łucznikiem teraz. Dlatego tygrysołaczka właśnie rozłożyłem na łopatki. Ty jeszcze się z nim bawisz? Jesus, co ty ogarniasz tutaj? O Jezu, prawie bym kichnął. A jednak, a, przepraszam was. O Boże. A, to jest ta fontanna reinkarnacji, no to chyba jednak... Czekaj, czekaj. Ja tu robię. Ich. Ja tu muszę, widzę, dosyć ostro sobie ogarniać za ciebie. O, właśnie się wbiłem do jakiegoś ich obozu znowu. Jednym takim pierdyknięciem praktycznie rozwala mojego golema. Super wiedzieć w ogóle. Buję się stąd. Zaraz pójdziemy dalej, ale najpierw chciałbym tutaj jeszcze powybijać co nieco tych tygrysołaczków. No nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy, kolego. Ale też ucieka. Dobra, rozwali lony. A wy tutaj też nie macie szans już. Jak wasz wódz padł, to co wy tu będziecie grali sami? Łożysz ty w mordę. Nie dam się, nie dam. Nie będziesz ładował mi tu na maksa. Przywódca stada, on strasznie dużo ma w obronę władowane, strasznie.
Ale ja manę wydaję na tego golema. Ale przynajmniej rozwalamy. Dobra, w jednym momencie padli. Czy ja tu się mogę czegoś spodziewać ogólnie? Jakiejś nagrody za to, że ich tutaj wytępiłem, czy coś? Bo wygląda na to, że tylko kosz. Z tego kosza też właściwie nic ciekawego. Okej, możemy stąd ruszać na dalsze poszukiwania właściwie Góry Waryzjao. Czy jakoś tak się to nazwała. I będziemy happy, jak ją znajdziemy. Tutaj mogę przejść, nie? No tutaj jest płytko, to widzę, że mogę. No i udajemy się właśnie tutaj teraz wyżej trochę, z tego co widzę. O, jakaś pani, urocza dziewczyna. Trzy siostry, zadanie poboczne. Znajdź i uratuj ją. Trzecia siostra ma kłopoty. Super, mam ją znaleźć jeszcze. Mam się bawić poszukiwacza sióstr? Raczej nie sądzę. Dajcie tu kuferek. Właściwie, czy tutaj coś jest po tych polach? Jest coś tutaj, można w tą stronę uciec. Więc pewnie gdzieś ona będzie w tą stronę. Nie, dalej nie możemy przejść. Ale po tych mokradłach by trzeba było się poruszać trochę i zobaczyć, czy ewentualnie tej siostry gdzieś tu nie ma. Dżunglowa rzeź. On mnie chce tutaj zabić. No zostaw go. Dobrze. No dobrze, dobrze. Tak masz bić. O, tutaj nic, więc tutaj jest tylko taka pewnie wysepka, że sobie była. Ewentualnie na jakieś doświadczenie małe. Jezus, gnomy jedne. O, tygrysołaczki, może tutaj będzie. Siostra zaginiona. Trzecia. Ale tu muszę was wybijać teraz, widzę. I to ostro. No wszyscy się padają w łatwy sposób. Więc ja nie wiem, czego oni stawiają taki czynny opór, skoro oni wiedzą, że padną. Elitarny czarownik. Dwóch takich mamy tutaj. Dobra, żeby nie ryzykować, tam jest siostra chyba właśnie. No, dobrze, więc poszedłem. Tylko musimy tutaj wszystkich wybić. Wódz. No nie jest zbyt silny. Dobrze. Skarany. No i pani siostro.
Trzy siostry, zadanie zaktualizowane. W tej chwili zaklęcie przestało działać i utraciło nieśmiertelność. Poinformuj o fakcie jej siostrę Liu Huao. Czy to jest tamta siostra, którą spotkaliśmy przed chwilą? Bo jeżeli tak, to jej mogę powiedzieć. Jeżeli tam mam się cofnąć jeszcze wcześniej, to niech się buja. Chociaż też mi do niej nie po drodze, do tej siostry. Nie, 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 nie dam się. Teraz spróbujmy trochę poatakować. No nie żygaj we mnie. Dobrze. I złoto. Znowu pełno złota i te coraz częściej z tych skrzyń zaczynają nam w ogóle takie gówna lecieć. Nie rozumiem tego. Wcześniej leciały właśnie w większości żółte rzeczy, a teraz nagle zaczęły latać takie badziewia. O, jest, Liu Hua. To jest ta siostra, więc możemy do niej wrócić. Jakieś doświadczenie przynajmniej może dostaniemy z tego względu, że ją poinformujemy o nie nieśmiertelności. Liu Hua. Zaraz spokojnie, golemie, wrócimy na pole walki. Wiem, że ty lubisz walczyć, ale najpierw tą babkę poinformuję. No, 30 tysięcy doświadczenia. Warto było trochę się nabiegać. Nawet mamy dosyć sporo poziomu już wbitego, więc sądzę, że w kolejnym odcinku nawet nabiję następny poziom, bo w tym raczej już nie sądzę, żebym wbił, bo tak obserwuję, ile doświadczenia mi leci i to nie jest zbyt dużo. Zostaw mnie tutaj. O nie, jeszcze dwa. Joj, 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 joj. Trzeci jeszcze, no. To do kolekcji. I wszyscy po kolei będą żygać. Chociaż jeden już zginął. I to dzięki mojemu golemowi. Ja odwracam uwagę, on nawala od tyłu. Dobrze, dobrze golem, tak cię uczyłem. Trochę jakby zaczął tego ataku nabierać, powiem szczerze. Trochę już tej odwagi też nabiera, trochę więcej atakuje. Nie jest może zbyt szybki z tymi swoimi atakami, ale jak już walnie, no to całkiem nieźle. O, właśnie wracam się do punktu, do którego miałbym się normalnie udać chyba. Nie, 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 nie. Modliszka władca Ula. Sztywny pancur. Haha. Bo tutaj właściwie przeszedłem naokoło. To wszystko, co byłbym powinienem normalnie zrobić. Tak mi się zdaje przynajmniej. Chociaż mogę się mylić.
No, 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 nie, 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 nie. Bo on... Ja nie wiem, czy to jest teraz dobre w ogóle to, co robię, że wracam się w taki sposób, czy nie, ale no na pewno nie przejdę jeszcze chyba tam, gdzie było to zapieczętowane, bo oni coś tam mówili, że nie wpuszczą mnie w żaden sposób, ponieważ to jest ich ostatnia deska obrony, więc tak naprawdę no tutaj nic, a nic nie da się zrobić już w tym. Dobra, no to tutaj znaleźliśmy główną drogę przy okazji. No mało pominąłem. Znowu Jareny, nie lubię ich. Pole uprawne Changen. No nie! Byłem odporny przecież na to. Tylko ten... Dwóch takich wielkich jest. Masakra. Pomóżcie mi tu trochę zniszczyć tyło. Golem, ładuj w nich trochę. Trochę chociaż. No ja pierdzielę. Co się dzieje? I taki kawał drogi teraz muszę zasuwać, żeby znowu pokonać Jawenów. A trafiłem akurat tak niefajnie. I taki kawał drogi jeszcze. Ja pierdziu. Tak niefajnie trafiłem, że oni akurat tutaj z tym mini-bossem sobie biegali, więc no nie było mi pisane chyba wygrać za pierwszym razem tego starcia. Ale tutaj na szczęście już znam drogę. Już powinno być spokojnie. Chociaż no... Ej, ej, ej. Sam nie wiem, jak ja to pokonam teraz. Chociaż już jest ich mniej. Ale no ten jeden dalej jednak kozaczyć tam będzie raczej. O nie, jeszcze dżunglowy pełzacz. I znowu mikstury mi się kończą w ogóle, nawet nie zauważyłem, kiedy mi się skończyły, prawie. Więc trzeba po wygranej walce z tymi tutaj stworkami zakończyć, znaczy zakończyć, przeteleportować się do miasta. Pyk. No, daj mi teleport. Shangan może być, jak najbardziej, czemu nie? Ja po prostu muszę się dostać do sklepu jakiegoś. O, jest nawet blisko. Sprzedajemy przy okazji syf, który tutaj gdzieś pozbierałem po drodze. Tutaj coś jest? Nie, nie ma. Tylko miksturki od życia bardziej mi się przydadzą. Dobra. Mam już <laughs> prawie 900 tysięcy złota. Wykluczając już wydatki na mikstury. To jest spora ilość gotówki. Jakbym miał tyle, o Jezus, co ja bym z tym zrobił? Czy ja ich wyciągnąłem, czy oni się tutaj wrócili? Wyciągnąłem ich, więc w sumie w dupie mam ich. Nie muszę na nich polować. Możemy sobie iść dalej.
Z resztą jerenów się tutaj użerać. Zostaw mi tutaj go. No te jereny są strasznie silne, nie wiem czemu. Ale skubańcy mają tutaj to swoją siłę. No jak oni biegają. Wszyscy mi się rzucili na tego. Dobrze, może przynajmniej ja bym tu już pewnie zginął, otrzymując tyle obrażeń. Nie, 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 tylu na was nie może we mnie iść. Chociaż widzę, że wy sami sobie nie zadajecie tak dużo obrażeń. Gorzej z waszymi żółtymi kolegami. Coś tu jeszcze? Nie, tutaj już chyba raczej nic. To możemy udać się dalej do fontanny reinkarnacji. Czy my nie wracamy przypadkiem na pola? Podejrzane. Fontanna jest. A, idziemy od innej strony do Shangguan. Co to jest? Bo to pewnie doświadczenia, nie? No, kapliczka doświadczenia, dobra jest. Brama Doliny Jinghe. Nie wiem, o co chodzi. Zaraz się dowiemy. Czemu ja się wróciłem właściwie do miasta? Chyba że do innej części. No tak, tej części nie odwiedzałem. Jakoś specjalnie. Ale bym się musiał dostać tutaj. A widzę, że już będę mógł, bo coś się tam świeci na żółto chyba, więc chyba będę już mógł przedostać się dalej. Bo już wiem gdzie iść, więc muszą mnie przepuścić. Jezus, te duszki magmy mnie wykończą. I złoto. Więc zobaczmy, czy... No i zaraz, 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 kolego. Czemu ty się rzucasz od razu na wszystkie szkielety? Jak one cię zaraz wykończą. Nawet one. Bo ty z obroną to ty ciężko masz. Zobaczmy, czy przypadkiem... Patrzcie, one walą w drzwi. Dobra. Ci strażnicy tu powinni już ogarniać. Dobra, chodźcie, zobaczymy.
To chyba tędy przechodziłem. Tak, tędy przechodziłem. Idziemy zobaczyć, czy gościu już nam otworzy bramę. A jak nie, no to będę musiał pomyśleć do kolejnego odcinka. A nie, no patrzcie. No. Mogę już otworzyć. Jak najbardziej. Ale tutaj stworzyska jest. Przywódca stada. No, ale mógł mi pomóc przynajmniej gościu. A nie, że ja muszę tutaj wszystko sam ogarniać. Podejrzane to. To jest. W każdym razie już wróciłem do miejsca, z którego tak naprawdę musiałem iść naokoło, żeby dowiedzieć się, gdzie jest stwór i wrócić do tego samego miejsca. No genialnie, a tej skrzyni nie otworzyłem w sumie. W tym całym zamieszaniu. Ładnie padł nawet od ognia. To teraz co tam? Wybijemy ich chyba. Już ich tak osłabiłem. To mogę zostawić, to jest gówno. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No i <laughs> on tutaj sobie stać będzie, a zobaczcie, ile ich tutaj sam wybiłem. I pójdziemy sobie do tej fontanny reinkarnacji i tam myślę, że zakończę. Tak mi się zdaje. Lubię bez. No, tutaj jest fontanna. Las starożytnych. Chyba, że nie, no to odkryjmy sobie już tutaj do reszty to wszystko, żeby wiedzieć, na czym tutaj się stoi ewentualnie. Czy nie ma tu jakichś jeszcze ciekawych rzeczy? Niestety nic, więc żegnam się z wami, do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku serii Titan Quest. Na razie.